Hejka kochani, ja jestem Mia i witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
Ty serio nagrywasz teraz na kanał?
Tak, teraz co?
Nie. Serio?
Idziemy sobie po Rawkę.
Ale to będzie film bez sensu.
Tu jest Nina. I dzisiaj będzie zwykły vlog ze stajni, bo nie wiem.
Nie nagrywaj podczas liścia, bo nic nie będzie widać.
I jak nie? I ten... O, czekajcie. Ej, ogólnie koniki tak mega słodko z tam samego końca zeszły tutaj. I Rawiolinka też i była tak okropnie kochana. Ale tego nie mogłam nagrać, bo babcia do mnie zadzwoniła. I więc no. Ale takie słodkie. I musiałam Zipiego przesuwać, bo chciał wyjść z Rawką. Także jest w ogóle, która jest godzina?
To jest Zipy?
Jest 8:45, no kto? Jest 8:45. Jest potwornie zimno. I zaraz będę jeździć, o Boże, ciągnę w rękę. Będę jeździć z drągi chyba. I babcia chce mi kupić GoPro, więc będę miała nagrania z GoPro. Więc może być też lepiej w terenie, albo jakieś skoki, albo coś.
Kiedyś.
Więc będą też filmiki z różnych rzeczy na GoPro. Także to na razie tyle. Aha, no, ale Rawka też jest cała czysta ciągle. Przez całe życie.
Dupciowy kurz, którego zawsze jest nieskończoność. Ej, Rawka, nie masz dupciowego kurzu. Nie no, trochę ma.
Zrobię ten trening z moim komentarzem, żebyście wiedzieli, co się dzieje. <clears throat> Także teraz sobie stępujemy. No. Tutaj sobie już kłusujemy na luźnej wodzy. Robię tutaj pół woltę, zmieniam kierunek. No, więc sobie kłusujemy.
Znowu zmieniłam kierunek i teraz sobie już jedziemy galopem. Też na luźnej wodzy, bo zawsze rozgalopowuję Rawkę najpierw na luźnej wodzy. Także sobie galopujemy. Tu jeździł traktor, także też byłam trochę w sensie, no nie wiedziałam, czy Rawka się spłoszy, czy nie, więc się tam patrzyłam trochę czasem. I teraz już jeździmy, teraz przejeżdżają jacyś panowie, więc Nina zasłoniła. Teraz jeździmy już koła w galopie, w każdym narożniku. Także to myślę, że nam wychodziło całkiem dobrze, bo Rawka raczej koła ładnie jeździ w galopie, oprócz tego, że ona bardzo często robi takie bardzo duże, tak strasznie wyjeżdża, ale nie zawsze. Także myślę, że dobrze nam szło. Teraz już sobie jeździmy koło na drugą stronę. Tu trochę wyjechałam za daleko. I w drugim narożniku już było dużo lepiej. No także sobie jedziemy. I tutaj już sobie pojechałam przed armatkę wodną, czyli tak no lepiej. Ładniej też to koło wygląda. I teraz właśnie jeszcze będę robić w tych drugich narożnikach, jak to się mówi. No. Teraz robię wężyki w kłusie. Mi się wydawało, że ja strasznie wyjeżdżam na środek ujeżdżalni. Pani mówiła, że robię je za małe. Mi się wydawało, że ja okropnie wyjeżdżam, w sensie jestem prawie na środku ujeżdżalni. Także teraz już zrobię większe i tak myślę, że on jest 3 razy za duży. Bo nie wiem, teraz to wygląda no tak w miarę, w miarę, ale i tak to się <laughs> wyjeżdżam na środek ujeżdżalni, w sensie mi się tak wtedy wydawało. Także no, teraz to już wygląda tutaj lepiej, ale na koniu mi się nie wydawało. Wydawało mi się dosłownie, że nie wiem, że ja jadę jakieś tylko ziub-ziub od narożnika do narożnika i tyle. Także tutaj już ładnie Rawka mi się też ładnie zaczęła Rawka pracować. No, także fajnie jest. Teraz już sobie robimy w galopie wężyki i Rawka bardzo zmienia nogę w galopie. Także to było jedyne ciężkie w wężykach w galopie na Rawce. Ale akurat te, które Nina nagrała, to w nich nie zmieniała nóżki. Także ze zmianą nóżki nie zobaczycie. Ale tu robiłam dużo mniejsze te wężyki, bo mi też było wtedy łatwiej, żeby Rawka mi nie zmieniła jednak tej nogi.
Także tu sobie jadę jeszcze po drugiej stronie, też jest tak w miarę ładnie. Wiem, że mało odjeżdżam od ściany, ale no to właśnie po to, żeby Rawka mi nie zmieniła nóżki.
Dobra, ja już rozsiadłam rawiolinkę. Tu, słodziak. Ojej. No. Wiem co? No już robię uśmiech. <laughs> I była mega fajna na jeździe. Tutaj robiliśmy tylko wężyki w kłusie i w galopie. Kilka razy w galopie mi zmieniała nogi na wężyku, kilka nie. I co? I koła w galopie w każdym narożniku. Więc takie łatwe dosyć rzeczy. W sensie takie nie jakieś, że drogi albo coś, skoki, tylko ujeżdżenie, tak jak ostatnio. Było fajnie i za tydzień mam dosiadówkę. Pierwszy raz w życiu chyba. I nie mogę się doczekać. Nigdy w życiu nie miałam dosiadówki. Także będzie mega, mega fajnie. I co ja chciałam powiedzieć? Pokażę wam teraz kilka sztuczek, w sensie jak sobie robię z Rawką. I nie wiem, jak będę chciała coś jeszcze powiedzieć, to wam powiem, bo nie pamiętam już co. Dobra, uwaga, czekajcie. Mam tu takie trzy smaczki jak na razie. Rawka, uśmiech. No super, proszę, o Boże. Nie da się dać. Dobra, pozostawię tutaj smaczki. O Boże. Dobra, teraz spróbujemy jej zrobić żółwika, tylko nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. Z żółwika, co ja gadam. Super konik, no tak, tak. Dobra, i teraz spróbujemy zrobić całusę. Czekajcie, widzicie coś? Dobry koń. Ej, mam nadzieję, że widzieliście, bo to było takie słodkie fuj, cało mnie uśmiechło. Jak ona jest słodka i ciągle buźką. Dobrze, więc oficjalnie ogłaszam, że ten oto koń, ten co się ciągle uśmiecha, żeby dostać smaczka, jest najsłodszym koniem, jaki istnieje. Jezu, ona tak słodko robi uśmiech. Co ja gadam? Tak słodko całuska robi. No, no, Boziu, no, no to. Tak tym pycholem tylko ciągle, tylko pycholem. No. Dobra, ja teraz odniosę sprzęt Rawki. Siodełko i ten ogłowie, tylko muszę... Czekajcie. Muszę założyć na siodło pokrowiec. O. Dobra. Także nie wiem, może tu coś widzieć? Dobra, nie widzicie, czekajcie. Aha, dobra, w ogóle tu nie widzicie siodło. No ale jakby kładę pokrowiec. Kładam. Byście widzieli pokrowiec chociaż.
I ogólnie jadę nad morze teraz, więc teraz film będzie z nadmorza. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał, bo myślę, że uda mi się zrobić film. Jak nie, to będziecie mieli tylko shorty. Ale myślę, że uda mi się zrobić chociaż 10-minutowy film. Dobra. Także jest tyle chyba. Ja jeszcze niosę o głowie. I na 100 subskrypcji, jak się już was pytałam, co chcecie, to był pomysł, że live żeby był. Ja live'a na pewno zrobię, chociaż nie wiem, co tam będę mówiła, więc możecie dać pomysł też, co w ogóle mogę mówić na tym live. No. Więc ja live'a zrobię, ale nie wiem, czy na 100 subskrypcji, bo nie wiem, czy ktokolwiek w ogóle mnie będzie oglądał, czy nawet może na 500 dopiero zrobię. I był jeszcze pomysł, żebym piekła ciasteczka, więc może będę piekła te smaczki dla koni i dam wam przepis i w ogóle wszystko, jak sobie piekę smaczki dla koni. No chyba, że jak ktoś wymyśli coś lepszego, to wtedy będę robić coś innego. Dobra, ja sobie teraz będę piła soczek i jem bułeczkę. I czekam na Ninę, siedzę sobie w stajni, bo ona teraz ma jazdę, a koń, którego ona dzierżawi, stoi jakby 10 minut od stajni tutaj, bo on stoi na takiej łące razem z innymi końmi mojej trenerki koło jej domu. Będę sobie jadła i na nią czekam. Nie pamiętam, czy już wam wcześniej mówiłam, ale teraz będę jechać nad morze od czwartku do niedzieli i będę tam jechać, no mucha, teren na plażę. Także co ja chciałam powiedzieć? Także będziecie mieli nagranie z GoPro galopu na plaży. A mówiłam wam to przecież. No, to nic jednak. Nie. Zapomniałam. Czekajcie. Zapomniałam. Nie. Zapomniałam wam powiedzieć, że jutro będę Rawkę lonżować i chyba to będzie w tym samym vlogu. Chyba że będzie za długie. A później będę wsiadała na siwą. I siwa już jeździ na lonże chyba kłusem w siodle, pod siodłem. I pani powiedziała, że możliwe, że zagalopujemy coś. Albo będę sama już jeździć stępem jakby trochę. Więc się cieszę i nie wiem. I co ja chciałam powiedzieć? W sumie już nic. I czekam już na siostrę.
Czekajcie. No, z prawie godzinę. 50 minut chyba. I wciąż jej nie ma. Nie wiem, co oni tam robią. No 20 minut na dojście w jedną i w drugą stronę jest, no ale no. Ale i tak już powinni przyjść zaraz. A ich nie ma. Co jest bardzo dziwne. Albo nie. I wiedzieliście, że jak na soku pisze, gdzie to pisze, że to jest 100% sok jabłkowy, a w składnikach nie będziecie widzieć, ale pisze, że to jest sok jabłkowy z zagęszczonego soku jabłkowego. Co to znaczy? Że ma cukier, bo do zagęszczonego, żeby zrobić zagęszczony sok, no nie wiem, no ale no, to tam się dodaje cukier. To wcale nie jest 100% jabłko. Tylko jabłko i cukier. Hejka, witam się z wami już następnego dnia. Dzisiaj lonżuję Rawkę i wsiadłam na siwą. I teraz wsiadłam na siwą, a ona jest w innej stajni, więc nie potrzebowałam otworzyć stajni. I jak zwykle nie umiem jej otworzyć, bo... O, otworzyłam. O, dobra. O, wziąłem, więc stajnię już mam otwartą. Teraz będę szła po Rawkę, żeby ją lonżować. Oczywiście chyba, że Nina jest tak okropnie niemiła, że mnie w ogóle nie nagrała. Tak okropnie strasznie. Chciałam mieć nagranie, jak kłusuję na siwej, a Nina mnie nie nagrała. Ja ją wczoraj nagrałam. No, ale trudno już. Także może wam coś nagram z lonżowania Rawki. Ale to też nie wiem, bo będę ją jednak lonżować. I co? I teraz idę po Rawkę. A nie, bo się dobra. Najpierw jeszcze biorę skrzynkę. I siwa była bardzo grzeczna, ładnie kłusowała i jak teraz przyjdzie do niej nowe siodło, to już zacznie tak pracować, pracować. Bo na razie jest wstęp kłus na lonży tylko. Tego też się nie da otworzyć. O. Dobra, więc bierzemy moją skrzynkę. I co? I kawecan Rawki. Gdzie jest jej lonża? Nie, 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 zapomniałam. Co ja mam zrobić? Pewnie pani Oby przyniesie lonżę Oby. No, także czekajcie. O, także bierzemy sobie teraz kawecan. Odkładamy to wszystko. Biorę skrzynkę. Nie wiem, pewnie... Ups, sorry.
Pewnie nie chcecie, żebym do was tak dużo gadała, ale dzisiaj średnio mam co więcej robić. No bo Nina mnie nie nagrała. Jedynie wam mogę nagrać czyszczonko Rawki. Może coś tam z lonżowania mi się uda. Coś tak... Nie wiem, nie jestem pewna. Dobra. Teraz już idę. Idę po Rawkę. Wzięłam dla Rawki dwa smaczki, bo zapomniałam wziąć jabłuszek. W sensie jakiegoś jabłuszka, bo zdaliśmy jabłuszka pani tej drugiej stajni. W sensie do tej drugiej stajni. Zapomniałam wziąć kilku jabłuszek dla Rawki. Więc wzięłam za te dwa smaczki. I zobaczymy, czy przyjdzie, czy nie, bo wczoraj wszystkie konie do nas biegły. No, także zobaczymy. I jeszcze, teraz już będę miała GoPro, więc zapewne będzie jakiś film z GoPro. I ten film wrzucę już, jak będę nad morzem. I nad morzem też będę nagrywać z GoPro po plaży. Więc może się uda właśnie, żeby z tego był vlog. Bo telefonem właśnie nie byłam pewna. A wiem, że już wam to mówiłam z 3 razy pewnie. No, jak będę miała GoPro, to mogę nawet częściej nagrywać po prostu z GoPro. Także tak. Idę sobie już za Rawiolinką. No. I co? I Rawka to jest jedyny koń, którego znam, który jak go puścisz na łące, to on będzie za tobą szedł. Rawka kiedyś, jak w ogóle po nią nie szłam biedna, to ją pogłaskałam, bo szliśmy po innego konika. I ona za mną szła przez całą drogę aż do furtki. Teraz też w sensie miałem na uwiązie, ale takim mega luźnym mogłaby sobie robić co chce, a ona szła calutki czas za mną. Teraz jakbym ją puściła, to też by szła za mną. Jest mega kochana, jeśli o takie coś chodzi. Dobra, najpierw z Rawką zrobimy kilka sztuczek. Także tutaj jeszcze smaczków. Nie będę nic mówić, bo jem tego, jem, no. Uśmiech. No dobry konik. Dobra, teraz sobie zrobimy po dostałem hiszpański. Jeszcze. No, jeszcze. No. No, hej. Masz smaczek, widzisz, widzisz, smaczek, smaczek. No i teraz. No, Rawka. No dobra, to nóżką też możesz. No to zrób to, no.
No dobry konik, super, proszę. Dobra, i zdecydowanie lepiej idzie tą nóżką. Teraz zrobimy całusa, to czekajcie. Dobra, teraz zrobimy całusa. Zobaczymy, czy się tym razem uda. W sensie udaje się często. Dobra, całus. No. No, Rafcia, całus. No. Dobry konik. Widzieliście coś? Ja pewnie tak nagrywam, że nic nie widzieliście. Jednak widzieliście, więc widzicie. Pięknie nagrywam. Co ty tu robisz? Rafcior. O, teraz mi będzie lizać rękę. I bardzo świetna sztuczka to lizanie ręki. Ona jest taka słodka, to widzicie? Co za słodziak. No. Dobra, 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 smaczku. Zaraz coś tak. No, czekaj. Dobra, no to tyle. Dobra. Nagrywam tak, żebyście widzieli coś z czyszczenia. Także będziemy czyścić. No. Ej, Rafciu ma jakieś coś, jakby się biła z jakimś koniem, albo nie wiem, jakieś takie. Patrzcie, tu ma takie coś. Oła, tu też ma takie coś. Tu zaś ma tak troszeczkę. Więc nie wiem, co jej się stało, ale coś na pewno. My jeszcze będziemy, ja w sensie, robić sprayem na muchy Rafkę wypsikam. I nie wiem, czy najpierw ją wypsikać sprayem na muchy, czy najpierw jej zasmaruję, bo ona ma obtarcie od popręgu, bo ona jest strasznie podatna na obtarcia. I trzeba... Czekajcie, ktoś tu przyjechał? Nie, dobra. Trzeba ją smarować taką maścią z witaminą A. Także zawsze po jeździe przed jazdą i przejazdą i po lonży trzeba zasmarować. Także będę teraz smarować. Patrzcie, ona tak lubi, czekajcie. O. Tu. Ojeju, tu lubi to. Ojeju, ojeju, tak. Ojeju. No, dobra. Teraz już ją będę psikała sprayem na muchy. O, tym tu. Rafcior. Rafcior, hej. No. Byś się potem nie przestraszyła. Dobra, więc psikam ją. Ej, czekajcie, o kik, to tylko jakieś wielkie auto. Uj, popsikałam sobie po ręce.
No i potem to jeszcze wetrem, chyba miękką szczotką. Ja się nie znam na sprayu na muchy. Także tak średnio wiem, jak ja mam go ten. Fuj, mam całą rękę białą z tego. Co to się tak brudzi. No, także tyle. Ja z Rafką już jesteśmy gotowi. Ale nie wiem, co się stało z Rafki lążem. Bo ona ostatnio już, czekajcie, zniknęła. Także teraz, ała, postoimy sobie jeszcze z Rafką, aż przyjdzie moja trenerka, bo ja nie wiem, albo ją wezmę na kawacę na uwięzi na razie. No nie wiem, ale daję jej na razie Horslixa. Proszę bardzo. Rafcio w ogóle kocha Horslixa. Wszystko zrobi za Horslixa. Ona przez większość czasu ma wygiętą głowę, bo sobie je Horslixa, w sensie wygina jakoś tak dziwnie głowę, nie wiem czemu. Tylko dosięgnąć do niego. No tu masz, tu, no tu, no tak, o, no. To jest strasznie, to też do przodu, no. <laughs> No. I polecam wszystkim Horslixa. Ona znowu mnie będzie lizać, patrzcie. <laughs> Ona zawsze liże. To nie jest Horslik, Rafcio. To nie Horsliks, no. Strasznie polecam wszystkim Horslixa, bo on starcza na bardzo, bardzo długo. A konie go mega, mega lubią. I on też pomaga, na przykład miętowy w kopytkach, także do kopyt. Nie wiem, nie umiem tego powiedzieć, no. Także pomaga też, a jest bardzo fajny. I no. <laughs> Ja na razie będę pracować z Rafką z ziemi. Ale nie mam tu nigdzie krótkiego bata, więc muszę wziąć do lonżowania. Ja mam krótkiego bata. Jest takiego bardziej do pracy z ziemi, ale... O, Rafka, ale no nie tutaj. Także na razie sobie stępujemy. Rafka oczywiście pięknie się umie zatrzymać, prawda? Cudownie, no. I tak. No i Rafka to najlepszy koń na świecie. Ona ci zrobi wszystko. Każdą jedną coś, jak pracujemy z ziemi. Wszystko, co chce. I no, włosy. I jeszcze chodzi za człowiekiem. No nie włosy, trudno. Chodzi za człowiekiem. Jak nie wiem, wszystko, gdzie ja pójdę, to ona za mną pójdzie. Jak się zatrzymam, to ona się zatrzyma. Wszystko po prostu. Jest świetna. Dobra, pokażę wam coś, co umie Rafka. Nie wiem jeszcze co. Dobry koń. To akurat właśnie teraz jej nie wyszło zatrzymanie, bo ona się zatrzymuje lepiej. Teraz jeszcze gorzej. No ej, ja jak trzymam telefon, to ona jakby w ogóle mnie nie słucha. Nie wiem, co mam wam pokazać.
Ja tej. Ona idzie za mną, ja tu idę, ona idzie. Prrr. Tak, super koń. No więc tak oto ona chodzi, bardziej luźno, tak. Ona idzie za mną. Jak ja skręcam, to ona skręca za mną. Prrr. Jak ja się zatrzymuję, to ona się zatrzymuje. Super koń. No, cudowne. Już wylążowałam Rawkę i ją odłożyłam. Na łąkę w sensie. No była bardzo grzeczna, tak jak zwykle. I co? Tylko jak zwykle też się nie chciała przejść do stępa. Rawki dosłownie trzeba jej 5 minut mówić prrr, żeby ona przeszła do stępa na lonży. No ale no trudno. Bardzo ładnie wszystko robiła. Dostała Horslixa, a potem jeszcze drugi raz posmarowałam jej tą maścią drugi raz i co? No i chyba tyle. Nie wiem. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz i pa!